Cześć, z tej strony Karol, witaj w poradniku. Dzisiaj pokażę Ci, jak dokonać szybkiego zakupu bitcoina lub innej dostępnej na BitBayu kryptowaluty. Jak już przeszliśmy pomyślnie weryfikację konta, tak teraz możemy się zająć zakupem bitcoina. Pokażę Ci, jak najszybciej dokonać tej transakcji. Kupimy najpierw bitcoina, a później go sprzedamy. Na moim portfelu złotówkowym widnieją dwadzieścia dwa złote. Wcześniej, zanim kupimy bitcoina, musimy mieć złotówki na koncie BitBayowym. To teraz pokrótce pokażę Ci, gdzie znaleźć konto bankowe, na które musimy przelać złotówki na BitBay. Wchodzimy w portfele, P L N, przelew bankowy, wcześniej robiąc wpłatę, tak, bo wpłacamy z banku na BitBaya, czyli musimy zaznaczyć wpłata. I robimy przelew bankowy i tutaj są wszystkie dane do tego, by dokonać przelewu na BitBaya. Tu jest taka adnotacja, żeby dokładnie wszystkie dane, dokładnie jak jest tutaj napisane, umieścić w detalach, w szczegółach przelewu. Ok, jeżeli już sobie przelejemy pieniądze na BitBay, tak możemy przejść do zakupu bitcoina. Wchodzimy na zakładkę giełda po lewej stronie. No i najszybszym sposobem, żeby kupić bitcoina, jest szybka transakcja. Więc naciskamy szybka transakcja i jest tutaj szybkie kupno. Chcę szybko kupić B T C, ale ja wciskam P L N i doskakuje mi tutaj opcja chcę szybko kupić za P L N. No i kupimy bitcoina za powiedzmy siedem złotych. Wpisuję siódemeczkę, robię kup i w tym momencie zakupiłem swojego bitcoina, w zasadzie cząstkę bitcoina. I w ten sam sposób możemy tego bitcoina sprzedać. Po prawej stronie mamy szybką sprzedaż. Wciskamy B T C, chcę szybko sprzedać B T C. Tutaj są takie monetki, gdy naciśniemy te monetki, no to, e, wszystkie bitcoiny z naszego salda pojawią się nam tutaj, będziemy mogli je sprzedać. No to sprzedajemy. W tym momencie sprzedałem bardzo szybko swojego bitcoina i te siedem złotych, e, <clears throat> pomniejszone o pięć groszy powróciło na moje konto. I tak samo w ten sam sposób możemy zakupywać i sprzedawać inne kryptowaluty dostępne na platformie BitBay. To by było na tyle dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!